Elo ziomelo, z tej strony Easiv. I dzisiaj będziemy, nie zgadniecie co. Manage inventory, o, troszeczkę mi przycina. 4 golden eggi mamy. Bo jest event, nie? Radical Summer. No i można sobie wziąć golden eggi, niestety nie wykorzystałem wszystkich. W tym momencie odblokowało się już wszystkie zakładki, ale nie zdobywamy więcej kaset. I niestety nie kupiłem sobie Vaporwave. Popatrzę sobie na to i będę mógł patrzeć na film, czy rzeczywiście tak fajny jest ten boost. No jest fajny, no szkoda trochę. Ale. Mamy za to nasze golden eggi. Mamy ich aż 4. Tyle mi zostało z tych kaset, które nagromadziłem przez ostatnie granie sobie i patrzcie, uwaga. Do tej pory nie dostałem nic lepszego niż niebieski item. No może jeden fioletowy, a tych egów otworzyłem z 5 już. No tak więc... RNGesus. Bra. Bra. To nie jest auto, to jest jakby co, to nie jest auto, to jest decal. Dostałem różowe naklejki do auta, którego nie mam. Dzięki, Psyonix. Super. Dobrze, w takim razie kolejna. O! O! Dostałem trail, który już mam. PogChamp. Wcale nie. Dobra. Jeszcze dwie. Wow! Gówniany decal do breakouta, do auta, którym nie gram w ogóle. Dzięki, Psyonix. Okej, ostatni egg. Czy to oznacza, że nie dostałem z 9 eggów absolutnie nic dobrego? No prawdopodobnie tak będzie, ale nie bądźmy pesymistami. Otwieramy ostatnią. O, no! Ładne kółka, dobra. Dostaliśmy jeden dobry item. A więc tak, te kółka prezentują się... Sweeper, clears. A, to cool, to ja to często robię. A to muszę wejść przez garaż. Tak, dobrze byłem. Customize car.
I to jest, proszę was, jak ktoś chce te, to są libertiny, <laughs> które są na czarno i wyglądają jak jakieś umarłe satelity. Jak ktoś je chce, to spoko. Mogę się zamienić za cokolwiek. Dobra, gdzie to jest? O, tu. O, ładne takie pomarańczowe. No ale na to już nie pasują, więc equipnijmy je do oranże, a moje Raijiny zostawimy na blue. Nice. Dobra, czyli dostaliśmy jeden item na 9 egów. No, nie powiedziałbym, że to jest najlepszy wynik, ale tak właśnie jest. No, w takim razie dziękuję wam za oglądanie. Tak, dziękuję wam za oglądanie jeszcze jak. I tak, nie polecam tych golden eggów generalnie. Ale możecie dostać przynajmniej jeden dobry item, jak ja. Mój kolega dostał o wiele więcej dobrych itemów, więc może po prostu ja mam takie w cudzysłowie szczęście. No. To elo, trzymajcie się. Na razie.